Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji inaugurującą kampanię kandydata na Sejm R P, pana Mariana Podziewskiego. E, Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić hasło wyborcze pana wojewody e, oraz pierwsze materiały promocyjne. Za chwilę Państwu zademonstrujemy stronę internetową, ale na początku pan wojewoda opowie o swoim programie wyborczym.
Proszę Państwa, tak oficjalnie kampania wyborcza w Polskim Stronnictwie Ludowym rozpoczęła się w dniu konwencji i opiera się na trzech podstawowych filarach. Przede wszystkim blisko ludzkich spraw. To szeroko rozumiana polityka społeczna, to troska o to, aby ludzie starsi, emeryci, renciści, młodzież mieli wsparcie finansowe inne, lepsze niż dotychczas. Dwa, bezpieczeństwo. Szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Nawet dzisiaj mieliśmy też ocenę bezpieczeństwa na Warmii i Mazurach w okresie wakacji. I wiemy, jaki jest stan bezpieczeństwa i wiemy, jak to bezpieczeństwo zapewnić dla osób i mieszkających, i przebywających na, na terenie Warmii i Mazur i w ogóle w Polsce. Trzeci filar to innowacyjna gospodarka. To to wszystko, co wiąże się z pracą i z pracodawcami. To wszystko, co się wiąże z eksportem, który daje nam dochody dla budżetu państwa. W naszym województwie to jest oparte na tych trzech filarach, mój program, na trzech filarach, ale oprócz tego to rozwój regionalny. Nasza Warmia i Mazury zawsze jest pomijana, jeśli chodzi o budżet Warmii i Mazur. I myślę, że trzeba dużego wsparcia i determinacji w Sejmie, aby podczas podniesionych czy przyjętych dokumentów związanych z tworzeniem budżetu walczyć o ten budżet większy dla regionu, bo region jest biedny i potrzebuje większego wsparcia. Rozwój regionalny, który praktycznie jest dla nas rzeczą najważniejszą. Infrastruktura. Bez infrastruktury nie będzie przedsiębiorców, którzy zechcą inwestować w naszym terenie. To rozwój specjalnych stref ekonomicznych. Rozwój i miejsca pracy. I jeszcze jeden element, który, którym chciałbym zająć się, najważniejszy, zająć się w trakcie swojej pracy w Sejmie, to jest taki program pięćdziesiąt plus dla osób, które po pięćdziesiątym roku życia utraciły pracę. I on funkcjonuje i dobre praktyki pokazują, że można przekwalifikować ludzi i można ich zabezpieczyć. A ten najważniejszy to ja bym nazwał Absolwent Plus. Absolwent szkoły zawodowej, absolwent szkoły średniej, studiów wyższych. I żeby podzielić się kosztami takich młodych ludzi z przedsiębiorcami, z administracją publiczną szeroko rozumianą. Za właśnie ubezpieczenie, za podatek powinno zapłacić państwo, a za pozostałe wynagrodzenie pracodawca, bo nigdy młody człowiek nie znajdzie pracy, bo przeważnie są takie oferty, że wymagany jest trzyletni staż pracy. Na te trzy lata taki, takie partnerstwo pomiędzy administracją publiczną i pomiędzy pracodawcami w różnych branżach daje szansę na to, że wypracują te osoby staż pracy, a niejednokrotnie pozostaną w tych zakładach, bo pracodawca będzie obserwował, monitorował, jakie umiejętności mieli przed przyjściem, a jakich nabyli w trakcie pracy zawodowej. I to są takie najważniejsze kierunki, którymi chcę zająć się w, w Sejmie. Oczywiście bezpieczeństwo, o którym mówiłem, to też bezpieczeństwo dla, dla poszczególnych branży, dla poszczególnych branży, które przynoszą dochody, w tym też i rolnictwo, bo rolnictwo jest dla nas, dla województwa warmińsko-mazurskiego priorytetem. Ten rok pokazał, jak, jakie straty ponoszą rolnicy z uwagi na suszę i z uwagi na to, że y, istnieją y, przepisy i unijne, i polskie, które niejednokrotnie nie są y, spójne albo też nie dają szansy na wyszacowanie szkód, żeby skorzystać z preferencji rządowych. Stąd też należy przede wszystkim uporządkować polskie ustawodawstwo. Prawo jest w niektórych obszarach albo przestosowane, albo przeterminowane, albo niedostosowane do obecnych warunków. Tym chciałbym zająć się w przyszłym Sejmie i myślę, że jest szansa, że to może być wprowadzone i, i jest szansa, żebyśmy, żeby nam się żyło lepiej. Kierunek człowiek. Dziękuję bardzo.
Pytanie?
Szanowni,
Mamy pytania?
Mamy pytanie.
Mamy pytania.
Proszę.
Panie wojewodo, ja bym chciał podpytać o to, co mówił Pan w kontekście młodych ludzi i ewentualnych podzielenia em, kosztów, jeżeli chodzi o pracodawcę i ewentualnie e, gminę, państwo, czy też samorząd w jakimś stopniu. Jeżeli taki, taki podział kosztów miałby istnieć, to przecież nie jest to warunkiem sine qua non, że młody człowiek automatycznie dostanie do kieszeni więcej. Mało tego, powiedziałbym, że może to spowodować, że pracodawca będzie się cieszył z tego tytułu, że ma jakieś wsparcie z państwa bądź też z samorządu i nie musi temu pracownikowi płacić więcej, a on sam będzie miał jeszcze lepszy dochód z tego tytułu, że młodego człowieka zatrudnia. To wcale nie przełoży się na, na jego większą pensję czy jakąkolwiek wypłatę.
Ja powiem tak, ja sam byłem stażystą i na stażu miałem podstawowe wynagrodzenie. Nie chodzi tu o to, żeby y, mówić o płacach, bo to pracodawca za dobrą pracę na pewno dobrze wynagrodzi. Natomiast jest szansa, żeby młodzi ludzie nie wyjeżdżali za granicę, żeby pozostawali tutaj, żeby zdobyć doświadczenie zawodowe w zawodach, w których by pracowali lub w zawodach, które, w których mogliby się przekwalifikować. Tak jest w tym programie pięćdziesiąt plus. To ten program daje szansę na to, żeby, żeby mniej, ludzie, którzy utracili pracę, mieli szansę pracy, ale też program Absolwent Plus miałby za zadanie zagospodarowanie tak na starcie pracy dla ludzi młodych. Trzy lata nie jest to duży okres czasu, ale przez trzy lata to i pracodawca, obserwując pracownika, będzie wiedział, czy ten pracownik rokuje na przyszłość, czy też nie.
Zadać pytanie o kształt kampanii. Jak to ma wyglądać? Gdzie, gdzie te główne uderzenie będzie, bo widziałam, w Gołda, do Gołdapi raczej jechać nie trzeba, tam co, tam co trzeci mieszkaniec na, na pana wojewodę głosował tak naprawdę cztery lata temu. Więc y, gdzie teraz te główne kierunki? No i też y, podejrzewam, że nie jest łatwo oddzielić funkcję wojewody od funkcji kandydata, bo tutaj też gdzieś tam to trzeba będzie rozgraniczyć.
Pani redaktor, szanowni państwo, to krótka i trudna kampania. Kampania, która Obejmuje okręg trzydziesty piąty, czyli jedenaście powiatów łącznie z Olsztynem. I chcę powiedzieć, że przez te osiem niemalże lat nie jestem anonimowym człowiekiem, jestem rozpoznawalny, uczestniczę w życiu społecznym, gospodarczym, naukowym. W związku z tym przede wszystkim chciałbym zwrócić się w tych powiatach, gdzie to poparcie nie było w poprzednich wyborach do końca tak wysokie, jaki, jakiego bym oczekiwał. To przede wszystkim Olsztyn, to przede wszystkim większe powiaty typu Mrągowo, typu Kętrzyn, Giżycko, bo na części mazurskiej funkcjonuje w polityce i w samorządzie od ponad dwudziestu lat, więc raczej chciałbym pokazać i, i zachęcić do głosowania na moją osobę tu, właśnie w Olsztynie i w powiatach ościennych. I to jest taki kierunek, gdzie spotykam się w różnych grupach zawodowych. Chcę też powiedzieć, że to nie tylko urząd w województwie i osoby, które i głosują, i nie głosują. To jest wybór, to jest demokracja, na kogo zechce wyborca, na tego będzie głosował, ale to jest też, to też są służby zespolone. Służby zespolone w różnych dziedzinach i przez te osiem lat zbudowaliśmy taki bezpieczny zespół dla Warmii i Mazur. To nie tylko sam okręg trzydzieści pięć, ale również i okręg trzydzieści cztery, czyli ta część elbląska. Wzmocniliśmy zarówno i policję, i, i straż pożarną, i inspekcje, wszystkie, które dzisiaj były na zespole zarządzania kryzysowego, mówiły o tym, jak wzrosło bezpieczeństwo, jak poprawia się bezpieczeństwo na Warmii i Mazurach w każdym obszarze. To nie tylko akweny wodne, ale to jest również komunikacja, to są przestępstwa, to są dopalacze, które w okresie wakacji spożycie tych dopalaczy zmniejszyło się o trzydzieści procent. To jest też sukces służb. I myślę, że nasza wspólna praca daje mi szansę na to, że ktoś, kto będzie stał nad urną, zdecyduje się na moją osobę.
Dziękujemy.
Panie wojewodo, a czy ewentualnie, jeżeli chodzi o pana tutaj właśnie łączenie kandydata, obowiązków kandydata i wojewody, czy będzie pan brał urlop na czas kampanii?
Ja powiem tak, w tej chwili organizuję Kalendarz, bo jak Państwo wiecie, w ubiegłym tygodniu dopiero roz, zostały rozlosowane listy i swoją kampanię będę opierał na y, godzinę popołudniowe i na weekendy. I myślę, że to jest wystarczające, żeby przeprowadzić krótką kampanię. Jeśli zajdzie taka konieczność, to oczywiście wezmę urlop wypoczynkowy i najprawdopodobniej w ostatniej tej fazie kampanii, czyli w ostatnim tygodniu przed dwudziestym piątym.
Jeszcze jedno pytanie, jeżeli można. Na ile mandatów tutaj realnie może P S L liczyć w naszym województwie? Jakie są oczekiwania właśnie?
Oczekiwanie jest taka, takie, że chcemy zdobyć nie mandat, a mandaty. Potwierdziło to nasze, czy zaufanie do nas w wyborach samorządowych. To nie tylko to, że mieliśmy jedynkę, chociaż jedynka zawsze premiuje lepiej niż jak dalsze miejsce. Natomiast to jest też zaufanie do y, y, kandydatów z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Przecież y, radnymi są ci, którzy byli na siódmym i na jedenastym miejscu. To nie ma tak, że y, skreśla się jedynkę na jedynce. Po prostu ludzie szukają nazwisk, które są rozpoznawalne i które są na tym rynku politycznym i społecznym, i gospodarczym w naszym regionie i naukowym.
Rozumiem, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Są jeszcze jakieś pytania, drodzy Państwo? Dziękujemy. W takim razie przygotowaliśmy dla Państwa również materiały wyborcze, z którymi mogą się Państwo zapoznać. Na czas kampanii otworzyliśmy również nową stronę internetową pana wojewody, która jest tak naprawdę swoistym podsumowaniem tych ośmiu lat pracy.
Czułem się.
Tak oto się przedstawia.
Dobrze, to przyjmę.
I tu są działania w liczbach, które przez osiem lat udało się panu wojewodzie zapewnić dla naszego regionu. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów zmodernizowanych dróg lokalnych, trzydzieści zakupionych ambulansów medycznych, sto dwadzieścia sześć kilometrów dróg ekspresowych, siedemdziesiąt cztery kilometry dróg krajowych, sto trzynaście nowych przedszkoli, jedenaście tysięcy, o tyle wzrosła liczba dzieci w przedszkolach od dwa tysiące siódmego roku, sześćdziesiąt pięć milionów złotych przeznaczone na utworzenie dwustu osiemdziesięciu sześciu nowych miejsc w instytucjach opieki nad dziećmi do lat trzech, sto pięćdziesiąt dziewięć kompleksów Orlik, dziewięć inwestycji w stadiony sportowe, jedenaście inwestycji w hale sportowe, trzydzieści osiem tysięcy kart dużej rodziny, sto dwadzieścia jeden milionów złotych na inwestycje w przejścia graniczne, dziesięć milionów złotych inwestycja w pomocy dydaktycznej i place, place zabaw, piętnaście milionów złotych na pilotaż wieloletniego programu Cyfrowa Szkoła. Więc jest to bardzo obszerny zakres działalności i myślę, że to te liczby bronią się same. Tutaj znajdują się również informacje odnośnie wydarzeń, w których uczestniczył pan wojewoda.
Można również dopisać się do naszego sztabu wyborczego. Coraz więcej osób do nas bezpośrednio pisze. No i tu jest poparcie znanych osób, między innymi Jerzy Hoffman, Janusz Majewski udzielił poparcia, pan Jerzy Bończak, Piotr Szwedes, także znane osoby tutaj ze świata kultury, ale w najbliższych dniach pokażemy Państwu dodatkowe osoby z innych dziedzin życia społecznego. Także tak wygląda nasza kampania. Coraz więcej wolontariuszy pojawia się w miastach naszego regionu, gdzie rozdaje bezpośrednio materiały promocyjne. Serdecznie dziękujemy, jeżeli nie ma więcej.
Ruszamy.